Pokój i dobro, kochani. Dziś jest środa, 18 października. W liturgii obchodzimy święto świętego Łukasza Ewangelisty, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. Święty Łukasz pochodził z rodziny pogańskiej. Po nawróceniu się na chrześcijaństwo stał się towarzyszem świętego Pawła Apostoła. Jest autorem Ewangelii według świętego Łukasza i dziejów apostolskich, które opisują życie pierwotnego Kościoła. A dzisiejsza Ewangelia opowiada o tym, że Jezus wysyła 72 swoich uczniów, aby szli do miejscowości, do których sam Pan Jezus przyjść zamierzał. Posyła ich, aby głosili dobrą nowinę. Mówi: idźcie i głoście, przybliżyło się do was Królestwo Boże. Rozpoczynamy, kochani, nowy tydzień i dzisiejszego dnia Pan Jezus wysyła do ciebie 72 wysłańców, takich nośników, którzy mają ci zanieść dobrą nowinę. Ale powiem jeszcze coś. Również szatan wysyła 72 sposoby, aby ta dobra nowina do ciebie nie dotarła. Jezus wysyła swoich wysłańców z dobrą nowiną, ale szatan również wysyła swoich wysłańców ze złą nowiną. Być może dzisiaj będziesz bombardowany różnymi sytuacjami, informacjami, które mają cię zdołować, aby ta dobra nowina nie była w tobie źródłem radości dzisiejszego dnia, ale żebyś był przygnębiony. Być może jakieś krzywdzące słowo, być może jakieś terminy, które cię gonią, które musisz zrobić na wczoraj. Być może inne takie informacje, które będą do ciebie docierały i będą cię dołowały. Nie pozwól szatanowi, aby odebrał ci dobrą nowinę, radość z przyjęcia dobrej nowiny. Prawdopodobnie w swoim życiu miałeś takie sytuacje, że ktoś stawał przed tobą i mówił: słuchaj, mam dla ciebie dwie wiadomości, jedną dobrą, drugą złą. Którą chcesz najpierw? I mówisz: no to poproszę najpierw tę złą. Dobrze, zła informacja jest taka. Szatan jest silniejszy od ciebie. On może cię zniszczyć, może cię pokonać. No dobrze, a ta dobra wiadomość? Dobra jest taka, że Jezus pokonał szatana, że Jezus go zwyciężył, że On stoi po twojej stronie. I jeśli tylko przylgniesz do serca Pana Jezusa, to nic ci nie grozi. To jest ta dobra nowina. A więc dzisiejszego dnia Jezus wysyła do ciebie swoich 72 wysłańców. Czy choćby jeden z nich dotrze dzisiaj do ciebie, aby cię przekonać, jak bardzo Bóg cię kocha, że On pokonał szatana, że dał ci nowe życie. Czy pozwolisz zbombardować się złymi informacjami, czy też pozwolisz Jezusowi, aby On zdominował dzisiejszy dzień? Na zakończenie, kochani, życzę wam dobrego, miłego, pięknego dnia i przyjmijcie teraz Boże błogosławieństwo.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.